Yeah.
Jestem Progracz, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w Minecrafcie. Będę budował nowe miasto. I na początku filmu zostaw subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję i my idziemy już do filmiku. Dobra, zmienię sobie kamerkę na pierwszą osobę. Dobra, to zaczynamy filmik. Dobra, to budowałem sobie małe miasto. Spawn. Tu jest most. A tu jest miasto. Ej, co jest? Ej, co jest? Nie, ja to muszę naprawić. Co się stało? Co się stało? Rozwalił mi pół miasta. Nie ma wstępu na serwer. Nie ma wstępu. Muszę, muszę go zbanować. Kurde. No nie. Ja tak się napracowałem to wyrównywać. Ten mi musiał to zniszczyć. Jaki typ. Z nim już nigdy nie nagram odcinka. Kto mu dał suba? Proszę odsubować. Jezus, czekaj, tanki się zmniejszę. Żeby nie lagowało.
Zostawcie suba i łapkę w górę. Za to, że mi tutaj zniszczył teren, no należy się sub. Dobijamy do dziesięciu subów. Mam na razie sześć. Łapek w górę to też dobijamy do dziesięciu. A wyświetleń sto. Dobra, no to... Kurde, no to dzisiejszy odcinek będzie z tego, jak naprawiam moje nowe miasto. A moje nowe miasto będzie się nazywało nie Prosowice, tylko Prograczopolis. Prograczopolis, tak. Prograczopolis, tak będzie się nazywało nasze miasto. Oczywiście pewnie tam na dole pod filmikiem będzie pokazany mój drugi filmik. Filmików nie pamiętam ile mam, ale postaram się zrobić codziennie. I oczywiście czekajcie. Obejrzcie go, natychmiast dajcie łapkę w górę i suba. To, co słyszeliście, było trochę głośniej, bo, bo krzyknąłem do mikrofonika mojego w telefonie. Ale takie, taki wybuch to nie jest żaden problem, ale jakby rozwalił całe miasto, nawet spawna, to bym się ostro wkurzył. By to odbudowywał. Mm. Dobrze, że mało. Ale jak w Pietruszek oglądasz ten filmik, to ci mówię, nie masz wstępu na ten serwer. Będę grał w ten serwer bez Wi-Fi. Nie doj. Teraz idealnie dla ciebie powiększę kamerkę. Cało z kamerką. Ej, nie ma kamerki, co jest? Ale nie ma wstępu na serwer za to, co zrobił. Czy jest jak nowe? Jeszcze nie. Jeszcze tu. No nie. Nie widać szkód. Ale tutaj za to widać, to też trzeba zalepić. Jezus.
Nie dawać mu łapek w górę ani subów, tylko mi. Ja jestem uczciwy chłopak, nie jak on. Mu zależy tylko na subach, zresztą mi też. Ale proszę wyłączyć jego filmik, jak on będzie miał. Bo jeszcze nie ma żadnego, bo ciągle wyłącza, bo mu się nie podoba. Wbijać na moje filmy. Mój kanał Progracz. Filmiki nagrywam z Minecrafta. Czasami Tankstars, czasami Tank Brawl. Brawl Stars jeden. Dobijamy do dwustu wyświetleń. Będzie collab z Montoszem, z Kryspinem i z Bartkiem. Dobra. Jakby... No tu jest park. Tak można powiedzieć, że park. Tu nie wiem, co jeszcze zrobię. Jakaś rzecz to na pewno się stanie. Ale tutaj mam taki pomysł, żeby w tym miejscu postawić taki wielki wieżowiec. To będzie wielkie. To dam na chwilę pauzę i zobaczycie, jak od, odpauzuję, będzie już ten wieżowiec tutaj. trzy, dwa, jeden. Kurde, niestety nie będzie wieżowca, bo miał być tutaj, ale oczywiście ten świat jest zapisany w innym tym, w innej tej, jakby można powiedzieć, zapisywaniu w innym. To wyjdę z tego świata i pokażę coś o wiele lepszego. Pójdziemy sobie na świat budowa. Tu będę budował różne rzeczy w kwadratach i tam sobie dam ten wieżowiec. Boże, nie, nie, nie. Zapomniałem, że muszę zmienić miejsce zapisywania. Szlak. Dobra, prze, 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 przepraszam za słowo szlak, no bo ma być family friendly. Dobra, tutaj może być. Wejdę sobie na świat choćby ten. Ten jest bardzo fajny i tutaj wlepię ten wieżowiec. Idealnie będzie przejście. To będzie takie super. Zobaczycie. Nie. I mam tutaj też coś takiego, co łamie bardzo głowę. Komu nie złamie, proszę dać lajka, komu złamie, subskrypcję. Spoko, nie? Robiłem to pięć minut. Z filowaniem. Dobra, pokażę miejsce, w którym zrobię ten wieżowiec i będzie spoko.
Stanie on właśnie tu. Dobra, więc zrobię spację. trzy, trzy, dwa, jeden i będzie ten wieżowiec. trzy, dwa, jeden. Pyk! No, to jest ten wieżowiec. Fajny, nie? Postarałem się, budowałem go chyba z półtorej godziny. Taką dodałem pauzę. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał. Jak tak, dawaj łapkę w górę, subskrypcję też. Jak nie, to też daj łapkę w górę, subskrypcję też. Albo nic nie dawaj. Zależy od ciebie. Napisz w komentarzach hashtag słówka, nie słowa.